Witajcie bardzo serdecznie, witam Was w kolejnym raporcie z Ukrainy, tym razem dni od dwudziestego dziewiątego czerwca do drugiego lipca. Sporo się podziało, sporo informacji, natomiast przechodzimy na mapy Ukrainy, bo nim przejdziemy do samego mówienia, słuchajcie, to mamy tutaj informację, że chyba Łotwa przekaże czterdzieści dwa transportery Patria na Ukrainę. Natomiast mamy też informacje o kolejnych dostawach z zachodu. Możecie też znaleźć. Mamy też informację o stracie czwartego F szesnaście z pilotem, który był wykorzystywany i Ukraina wykorzystuje F szesnaście do zestrzeliwania szachedów. I tutaj prawdopodobnie po raz kolejny, to jest już chyba drugi przypadek, kiedy uszkodzone elementy spowodowały uszkodzenia myśliwca i myśliwiec nie udało się uratować, chociaż pilot próbował i walczył. Zapłacił za to życiem. Mamy też informację o tym, że generał Syrski w odpowiedzi na liczne ataki na ośrodki szkoleniowe i zgromadzenia czy zgrupowania wojsk ukraińskich zakazał takowych zgromadzeń, gromadzenia sił i środków czy obozów szkoleniowych na, w pobliżu frontu. Może to być też konsekwencja tego, że w Hulajpolu został zaatakowany sztab, został zaatakowany sztab sto dziesiątej Brygady. Sam dowódca poległ, dwa Iskandery uderzone, więc musiało być to z rozpoznania. Mówi się jeszcze o kilkunastu osobach, które zostały ranne lub zabite przez stronę rosyjską w tym uderzeniu. No, słuchajcie, dowódca bardzo znany i też doświadczony, więc cios bardzo mocny. Wiemy też, że strona ukraińska zaatakowała stanowisko dowodzenia ósmej Armii. Z jakim skutkiem zobaczymy. Natomiast my przechodzimy do omówienia sytuacji na froncie. Linia frontu przed nami. Zaczynamy odcinek kurski. Start. Jesteśmy na odcinku kurskim. Tutaj cały czas sytuacja dość ciekawa. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście pod Totkino dalej trwają walki i tam inicjatywę ma strona ukraińska, która próbuje rajdami wedrzeć się w głąb terytorium Rosji.
Odciągając, przynajmniej takie ja mam wrażenie, że próbują odciągnąć troszeczkę sił rosyjskich z głównego kierunku frontu. Natomiast walki na głównym kierunku w rejonie Kondratiwki, na północ Kondratiwki, Andriiwka, ja ją cały czas pokazuję jako yy, niezajętą przez obie strony toczącą się walki w tym rejonie, dlatego że i jedna, i druga strona twierdzi, że ta miejscowość została przez jednych zdobyta, wyzwolona albo przez wyzwolona przez drugą stronę, bo to tak fajnie w narracji by wygląda. Natomiast dla mnie nie ma geolokalizacji, które by potwierdzały w ostatnim okresie czasu, po której stronie ta miejscowość jest. Natomiast wiemy, że Aleksiwka na pewno rosyjska, walki w rejonie Nowomikołajiwka, Woroczyn, Jabłoniwka, tutaj w rejonie Jabłoniwki i Junakiwki mamy kontrataki też ukraińskie. No i bardzo ciekawa tutaj informacja, bo z tego odcinka została wycofana sześćdziesiąta pierwsza Brygada Piechoty, która poszła na inny odcinek, więc zobaczymy, czy w całości, czy nie w całości, czy to jak zwykle po stronie ukraińskiej działa efekt batalionów i grup batalionowych, czy grup zadaniowych. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, to oczywiście wszystko. Przechodzimy na odcinek charkowski, bo tutaj dość ciekawie oczywiście na jednym i drugim kierunku, kierunek charkowski i kierunek wołczański. Jeżeli chodzi o kierunek wołczański, kierunek charkowski, przepraszam, to mamy walki w rejonie miejscowości Głębokie, Zielone i na kierunku Lipsy. Ukraiński dowódca, jeden z, dowód-, jeden z wyższych oficerów trzynastej Brygady informował, że na tym kierunku Rosjanie atakują małymi grupkami, próbują wykorzystać pojedynczy ciężki sprzęt, natomiast ten sprzęt nie jest w stanie dotrzeć do, w pobliże ukraińskich linii, jest zniszczony przez drony i artylerię. To tylko pokazuje, jak ciężka jest ta, że tak powiem, sytuacja dla ciężkiego sprzętu, który jest w pierwszej kolejności eliminowany, jeżeli tylko znajdzie się w pobliżu dronów czy możliwości i tutaj porażenia tego sprzętu. Walki też w rejonie miejscowości Stupoczki i mamy też odcinek wołczański oczywiście, bo tutaj cały czas Rosjanie zawzięcie walczą w północnej części, w północnej dzielnicy Wołczańska, w rejonie zakładów Kruszywa. Ten zakład przechodzi z rąk do rąk, słuchajcie. Bardzo, bardzo ciężkie walki. Kontratakowały tam też oddziały ukraińskie, natomiast mamy też bombardowania i ataki rosyjskie w rejonie wołczańskich hutorów Tyche, na południowy wschód od Tyche, więc cały czas dość aktywnie na tym odcinku frontu. Przejdźmy na odcinek kupiański.
Jesteśmy na odcinku kupiańskim, bo tutaj cały czas Rosjanie próbują poszerzyć, yy, zbudować głębię na przyczółku. Yy, oczywiście atakują w kierunku yy, północnym od Dworicznej, w rejonie zapadnego, Kindrysziwki, umocnili się w rejonie Kindrysziwki. Mamy też działania w rejonie Synkiwki, nieduże, ale są. Mamy też dość aktywną rosyjską stronę w rejonie na północ od Stepowej Nowoseliwki, no i w rejonie Kolesnikiwki. Co ciekawe, no, mamy działania wiążące, przynajmniej w mojej ocenie, na przyczółku i dość aktywne próby rozszerzenia tego przyczółka, z którego może wyjść decydujące uderzenie w kierunku zachodnim i południowo-zachodnim, aby okrążyć. No, sytuacja jest dość ciężka, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przejdźmy na odcinek Borowej, bo tutaj dość ciężkie walki ostatnio się uaktywniły, jest strona, uaktywniła się bardziej strona rosyjska, która przedtem wiązała, mam wrażenie, stronę ukraińską, natomiast teraz mam wrażenie, że dochodzi tu do większych starć i bardziej aktywna stała się strona rosyjska, która walczy w rejonie Zachryzowego. Co ciekawe, okazuje się, że Zachryzowe prawdopodobnie nie jest zdobyte przez Rosjan. Stacjonują tam siły ukraińskie. No i Rosjanie z dwóch kierunków próbują atakować cały czas Buchasliwkę. Ja tutaj ją trzymam, tą Zachryzowę, jako, co ciekawe, jako miejscowość niczyja, ale chyba będę musiał jednak zmienić, że, że znajdują tam się pozycje ukraińskie, bo jak pisze tutaj bloger rosyjski, no te, ten bloger twierdzi, że część Nowej Krukaliwki na północny wschód od Borowej jest sporną szarą strefą. Nowa Krukaliwka jest tutaj, więc jeszcze bardziej na północ, więc potwierdzałoby to jeszcze bardziej, że Zachryzowe znajduje się w rękach ukraińskich. No i prawdopodobnie, jeżeli się uda to potwierdzić jeszcze bardziej, no to zmienię mapę. Natomiast Rosjanie próbują od kierunków wschodniego i północnego, atakując Buchasliwkę, odciąć ten cypel, bo tak to będzie wyglądało, na cypel z wojskami ukraińskimi od zaplecza. Natomiast mamy też walki w Zielonym Gaju, Stepy Kopanki, Nadia, Nowojechoriwka, no i cały czas zacięte walki w rejonie Chrykiwki i tutaj y, sytuacja mogłaby wyglądać na dość stabilną, jeżeli chodzi o ten odcinek frontu. Przejdźmy na odcinek kupiański, bo tutaj dość ciekawa sytuacja. Rosjanie atakują w kierunku Olchiwki, w kierunku Karpiwki i słuchajcie, to jest najciekawsze.
Informacje rosyjskich blogerów wojskowych i informacje ostatnich dni mówią, że Rosjanie atakowali Rajdkodub i udało im się znowu tą miejscowość zająć. Słuchajcie, ja ją na razie zostawiam jako taką w szarej strefie, bo potwierdziły się informacje, że faktycznie w tych kontratakach, które tutaj ukraińska strona wyprowadzała, nie było nowych sił, tylko były oddelegowana grupa zadaniowa z trzeciej Brygady Szturmowej, która kontratakowała i wyrzuciła Rosjan z północnej i zachodniej części Rajkodubu. Rosjanie musieli, że tak powiem, znowu atakować tą miejscowość i zdobywać ją, dlatego że bez zdobycia tej miejscowości nie są w stanie kontynuować natarcia na zachód w kierunku Karpiwki. Słuchajcie, ten cypel przez to działanie ukraińskie nie, jest tak zawężony, że no, traci swoje znaczenie. Jeżeli, i tu jest bardzo ciekawa sytuacja, bo jeżeli ukraińskie dowództwo ma świadomość, gdzie trzeba zaatakować, co trzeba zaatakować i, i jak zniwelować pewne postępy strony rosyjskiej, to dlaczego z naczelnego dowództwa nie wysłano tutaj jednostki, która mogłaby wzmocnić ten front, być taką siłą napędową przeciwuderzenia, zaryglować to i tak naprawdę obrócić w, nie, w niebyt postępy rosyjskie na tym odcinku frontu. Nie robi się tego. Interweniuje tutaj dowództwo trzeciego Korpusu, e, szturmo, trzeciego Korpusu, który z własnych zasobów wysyła grupę zadaniową, aby ustabilizować tą sytuację, bo sąsiedzi nie posiadają sił i środków do tego działania. Po czym tak naprawdę no, grupa musi wrócić do swoich zadań, a sytuacja też wraca na tym odcinku do sytuacji sprzed przeciwuderzenia, czyli Rosjanie odzyskują nie tylko kontrolę nad Rajkodubem, ale też i swobodę manewrowania i operacyjną w tym właśnie rejonie. Słuchajcie, i tak zazwyczaj, nawet jeżeli później ściągnie się tutaj dodatkowe jednostki, to pewien, że tak powiem, termin, czas zaskoczenia przeminie i nie będzie tutaj większych działań. Co prawda Rosjanie twierdzą, że strona ukraińska kontratakuje w rejonie Rajkodubu, no ale czy będą takie same efekty? No ciężko to określić, słuchajcie, bardzo ciężko to określić. Walki też w rejonie Zielonej Doliny, Kolodazji, Torskie Zariczne oraz w Lesie Sierebrańskim. Przejdźmy na odcinek sywierski, bo tutaj Rosjanie walczą już na przedpolu Sierebrianki. Słuchajcie, bardzo ciężkie walki na odcinku osiemdziesiątej pierwszej Brygady. Ona tutaj broni, że tak powiem, przedostatniej pozycji przed Siewierskiem, w oparciu o Sierebriankę i pozycję na wzgórzach. Bardzo mocno Rosjanie wzdłuż rzeki próbują obejść pozycje ukraińskie, zdobyć Sierebriankę i dalej nacierać w głąb, aby obejść pozycje ukraińskie, które tutaj są. Walki też na północ i południe od Wierchokamiańskie. Zacięte walki i bombardowania rosyjskie w rejonie na północ od Iwano-Dariwki. Dalej bombardowany rejon na tyłach Waimki. No i oczywiście zaplecze frontu, czyli Siewiersk, bardzo mocno atakowany w tym sektorze frontu. Strona ukraińska odpowiedziała atakami dronów i artylerii na głównych kierunkach. Zresztą zobaczycie w filmiku, tym razem z osiemdziesiątej pierwszej Brygady, więc naprawdę tutaj dość zacięte walki. Jeżeli chodzi o południowy odcinek, oczywiście to, nie, to, że nie ma tutaj jakichś ataków, kreseczek, strzałek, to nie znaczy, że tam się nic nie dzieje. Oczywiście rozpoznanie cały czas działa. Tutaj można zobaczyć sobie materiały od Andrzeja Barputy, który no czasem aż zasypuje dużą ilością przechwyconych na przykład lancetów, czy też, e, proszę bardzo, Gerbera. Można, można sporo dronów rozpoznawczych e, zaznacza w sumie Andrzej, którego pozdrawiam, e, na swoich mapach, gdzie po prostu strona ukraińska przechwytuje całą masę dronów rozpoznawczych, które wiszą i korygują działania artylerii, czy też i dronów, że tak powiem, rosyjskich. Przejdźmy na odcinek Czasy Jar Bachmut, bo tutaj teoretycznie można by powiedzieć, że się nic nie dzieje, oprócz tego, że Rosjanie cały czas próbują atakować w kierunku Majskie, w rejonie Czasów Jaru, samego centrum, na południe dzielnica Szewczenkę, Szewczenkowe, czy Szewczenko, mamy też walki w rejonie Stupoczki, no i sukces chyba największy na tym odcinku. Rosjanie w końcu zdobyli Dyliwkę i nacierają w kierunku Biłej Hory. Ale to już sobie zobaczymy może bardziej na właśnie odcinku Gorłówki, bo tam się bardzo dużo podziało. Dyliwka, tak jak powiedziałem, strona ukraińska już walczy na przedpolu Biłej Hory, na Lipiwki. Mamy też walki w rejonie Petriwka, Szczerbeniwka oraz środkowy sektor. Tutaj zacięte walki właśnie w sektorze Aleksandro-Kałynowe, Jabłoniwka. Rosjanie nie są w stanie wyłamać się jakby z rejonu, e, można powiedzieć tutaj Jabłoniwki. Atakują co prawda wzdłuż drogi, ale nie są w stanie przełamać obrony ukraińskiej na tym odcinku frontu. Natomiast zacięte walki też w rejonie Popiwiaru i największy sukces chyba tak naprawdę mam wrażenie, że mamy konsekwencje pewnych działań, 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 można powiedzieć, um, ukraińskiego dowództwa, które będzie opóźniało, taka jest prawda, będzie opóźniało Postępy rosyjskie, ale prawdopodobnie będzie cofało się tutaj za naturalną przeszkodę, za rzekę, która tutaj płynie w kierunku północnym, północ-południe. Natomiast sukces rosyjski, zajęte Szewczenko pierwsze oraz no, Rosjanie bardzo takim dużym łukiem obeszli Koptiewe, co pokazuje, że ten teren tak naprawdę jest bardzo, bardzo rozproszona obrona i bardziej opiera ona się tutaj o drony tak naprawdę i artylerię. Zresztą ukraiński dowódca, jeden z dowódców walczących tutaj brygad, powiedział jedną ważną rzecz. Rosjanie mają ilościową przewagę w dronach na tym sektorze i wykorzystują to bezlitośnie. Więc jak widzicie, nawet to rozproszenie, żeby uniknąć większych strat przy taktyce motocyklowej też jest bardzo, bardzo niebezpieczne i przynosi stronie rosyjskiej sukcesy. Przejdźmy na odcinek pokrowski, bo tak jak powiedziałem, na sektorze <clears throat> na prawym, na prawej, no, ukraińskiej lewej flance e, zajęcie Szewczenko pierwsze, Koptiewe, e, umocnili się w rejonie Myrne, no i pomalutku zbliżają się do Nowoekonomicznego. Więc sytuacja tutaj jest troszeczkę, no zobaczymy, bo tutaj jest rzeka, czy strona ukraińska będzie chciała się, że tak powiem, bronić na tej rzece. Jest jeszcze drugi minus, o którym mówiłem, główna arteria zaopatrzeniowa do Pokrowska idzie z kierunku północnego, to jest ta droga. I ta droga tutaj, że tak powiem, jest bardzo ważna. Jeżeli tej, ta droga znajdzie się w zasięgu rosyjskiej artylerii, no to rejon Pokrowska będzie jeszcze bardziej utrudniony, jeżeli chodzi o, że tak powiem, zaopatrzenie i no bardzo mocno sobie strona ukraińska skomplikuje sytuację. Dla mnie obejście, odejście na tą linię rzeki no, może być bardzo niebezpieczne, tym bardziej, że możliwości obrony Pokrowska się nam bardzo mocno zredukują i Rosjanie też otworzą sobie drogę na tyły Konstantynówki. Jeżeli chodzi o sam Pokrowsk, walki w rejonie też Myrne i Nowoekonomiczne. Mamy działania w rejonie Chrodiwki, Nowochrodiwki, Daczeńskie, Nowy Trud, Szewczenko. Rosjanie bardzo mocno umocnili się w rejonie Szewczenko. Mamy też walki w rejonie Żwirowe, Dimitrowe, czyli Kołtunę, Udaczne oraz próba obejścia rejonu właśnie Udacznego od strony południowej. Co ciekawe, cały czas niejasna sytuacja mimo geolokalizacji. Możliwe, że też wykonywane tutaj kontrataki ukraińskie w Nowomikołajówce, gdzie tak naprawdę dalej cały czas obie strony pokazują, że to jest strefa walk, czyli tak nie do końca wygląda na to, że to Nowa Mikołajówka została tutaj zdobyta.
Walki też w rejonie Murawki. Rosjanie umocnili się w rejonie Kotlariwki, ale to przejdziemy sobie już na mapę frontu południowo-zachodniego, bo Rosjanie, tak jak powiedziałem, w rejonie Kotlariwki się umocnili, natomiast zacięte walki w rejonie Troickie i Chorikowe. Tutaj bardzo silne działania ukraińskich dronów, artylerii. Rosjanie umocnili się na podejściach do Chorikowego. Zacięte walki o tą miejscowość trwają. Słuchajcie, jeżeli ta miejscowość, czy ten rejon pęknie, no to strona ukraińska będzie musiała zarządzić już odwrót na tak naprawdę bliskie przedpole Nowopawliwki i rozpocznie nam się bitwa o Nowopawliwkę. Jeżeli chodzi o ten rejon walki też w rejonie Aleksijewki, tutaj zachodnia część Aleksijewki w rękach ukraińskich, Nowoukrainka też w rękach ukraińskich, Daczne też, czyli ta w oparciu o rzekę zbudowała tutaj front na południe. Natomiast pytanie, pytanie najważniejsze, co będzie w rejonie Chorikowego. Tutaj strona ukraińska, tak powiedziałem, walczy bardzo zacięcie. Na, ma przeciwko sobie też silnego przeciwnika, który wykorzystuje swój potencjał liczebnie i też mm, z wyposażeniem ciężkiego sprzętu i przy wsparciu artylerii. Przejdźmy na odcinek Robo-, e, e, Wełyki Nowosiłki, bo tutaj podziało się sporo. Rosjanie, tak jak mówiłem, zdobyli cały ten przyczółek, z którego, no właśnie, wyprowadzają sobie ataki w kierunku Myrnego, Pidubne. Jeżeli te dwie miejscowości Rosjanie zdobędą, no to ten front ukraiński przesunie się bardzo mocno na zachód i kolejna mapa będzie do zrobienia. Słuchajcie, Rosjanie zdobyli, tak jak powiedziałem ostatnio, Żirkę i sforsowali tutaj Mokry Jal, podchodząc pod Pidubne, gdzie zostali odparci. Walki też na kierunku Myrnego. Z odwodu ukraińskiego dowództwa z tego na ten rejon przybyła sześćdziesiąta pierwsza Brygada. Czy w całości? Tego nie wiem, nie potrafię tego określić. Natomiast mamy też walki w tym sektorze. Z Fedoriwki Rosjanie atakowali w kierunku Weskresenki i tak samo z Szewczenko bardzo głęboko weszli na Weskre-, w kierunku Weskresenki, co pokazuje, co jest ich celem. Zbieżne ataki w dwóch, z dwóch kierunków na jedną miejscowość. Mamy też, co prawda, działania na wschód od Szewczenko. Rosjanie tutaj umocnili się w rejonie Szewczenko, zabezpieczając zdobyty teren. Mamy też walki w rejonie Wilnego Pola i na południe od Wilnego Pola, gdzie Rosjanie też zdobyli w rejonie Nowosiłki trochę terenu. Natomiast zielone, zielone Pole, Nowo, Miejscowość Nowopil, też tutaj zacięte walki, chociaż, tak jak powiedziałem, bez przesunięcia w tym sektorze tym razem. Mamy oczywiście informację, którą też powiedziałem, w Hulajpole zbombardowano dowództwo sto dziesiątej Brygady, zginął dowódca tej brygady, więc wycofana na tyły sto dziesiąta Brygada. Dodatkowo jeszcze z eliminacja dowództwa, czy nawet dowódcy spowoduje, że no, będzie strona ukraińska miała mały problem, bo trzeba będzie znowu przywracać gotowość. Zresztą po to została wycofana, żeby przywracać tą gotowość i uzupełnienia. Natomiast walki bardzo, bardzo zacięte w tym sektorze frontu. Mam pewne obawy. Jak informowano już wcześniej, grupa dowodzona przez generała Najewa poniosła bardzo duże straty i tutaj no, te buczuczne jego zapowiedzi okazują się tak naprawdę niby niebyte albo, albo po prostu nieprawdziwe z racji właśnie tego, że rzeczywistość pokazała całkiem coś innego. Słuchajcie, przejdźmy na odcinek Robotyne Werbowe Kamiańsk, bo tutaj cały czas walki w rejonie Nesterianki. Strona ukraińska cały czas bardzo mocno bombarduje i atakuje ten rejon Nesterianki. Odpowiedź strony rosyjskiej była taka, że bombardowała podejścia do Orichowe, więc prawdopodobnie możemy się spodziewać jakichś działań. Ewentualnie tutaj są ataki na wykryte cele i po jednej, i po drugiej stronie. Działania w rejonie, ograniczone działania w rejonie Robotyne Nowodanieliwka, no i oczywiście niewielkie działania ofensywne strony rosyjskiej z, w kierunku na Małej Tokmaczki. No i bombardowana bardzo mocno przez lotnictwo, co ciekawe, Mała Tokmaczka pokazuje, że tak naprawdę może tu być cały czas presja ze strony rosyjskiej na ukraińskie dowództwo, a że to jest możliwy rejon działania ofensywnego ze strony rosyjskiej. Walki też w rejonie Kamiańska. Tutaj Rosjanie po ostatnim sukcesie, próbie wdarcia się do centrum Kamiańska, może do tego rejonu ruin tak naprawdę. Słuchajcie, no, no rejon bardzo mocno atakowany przez ostrzał, czy to lotniczy, czy pocisków niekierowanych, czy też przez wyrzutnie rakiet. No bardzo mocno atakowana północna część Kamiańska. Rosjanie próbują cały czas wedrzeć się do miejscowości przez most, przez to, ten teren, przez, wzdłuż drogi, może tak, nie most, ale przez, wzdłuż drogi, która tutaj idzie w kierunku Zaporoża. Mamy też działania w rejonie Łobkowego, Stepowe, Małe Szczerbaki, no i działania w rejonie Szczerbak. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten rejon, to tyle. Przejdźmy na odcinek chersoński, bo tutaj oczywiście moglibyśmy powiedzieć jak zwykle, Rosjanie atakują północny prawy brzeg Dniepru, Od ujścia przez Cherson aż po Beresław, eliminując pewnie wykryte punkty, przynajmniej tak może też im się zdawać. Walki też na wyspach Dniepru, bardzo mocno tutaj teraz, no, jesteśmy w sezonie letnim, więc woda ciepła. Natomiast mamy też odpowiedzi ukraińskie w rejonie Hołej Prystani, Ołeszek, Mostu Antonowskiego i lotniczy atak w rejonie Nowej Kachowki przez lotnictwo ukraińskie. Mamy też oczywiście informacje o tym, co działo się na Krymie, bo jak wiemy, wypad, kolejny wypad ukraińskich dronów na Krym zaowocował też zniszczeniem Su trzydzieści cztery na lotnisku w Saki. Mamy też eliminację radarów oraz wyrzutni pocisków przeciwlotniczych, przeciw, przeciwlotniczych, tak, na Krymie, więc to też jest pewien sukces w eliminacji sprzętu. No wojna jest drogim, drogą rzeczą, więc straty też będą tutaj dość duże. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten raport, to tyle. W niedzielę raportu nie będzie, będziemy go nadrabiać, natomiast ja Was pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!